Śnieżny poranek w lesie. Byliście kiedyś w lesie po nocy, jak spadł śnieżny puch? Tak w lesie rano, że jeszcze nikt nie zdążył zrobić śladów, udeptać. Tylko leży taki puszysty, czysty, śnieżny, biały puch. Nie byliście? To chodźcie razem z nami, pokażę wam, jak to cudownie być pierwszym, który robi ślady na tym białym, wspaniałym dywanie. Taki ośnieżony zagajnik żołędziowych drzew, czyli praktycznie samych dębów. Zobaczcie, ośnieżony. I ta wspaniała droga. A to nasze ślady. Z tej strony ośnieżone dęby ze swoimi suchymi listkami, które tak będą do wiosny. A po tej stronie troszkę dębów i ośnieżone choinki po sam czubek. Taki las ośnieżonych dzisiaj choineczek. No i ta puszysta droga. A na tej drodze znaleźliśmy, słuchajcie, bo teraz wszystko widać, takie ślady. To są ślady raciczek. Czyli tutaj, tam. Podejrzewam, do tego lasu pobiegły albo sarenki, albo łanie, jelenie. Coś, co biega na kopytkach. No bo nie wilk. Albo lis, bo ma łapy. A to są wyraźne ślady kopytek.
Śnieg z bliska na choince. Hm. Podoba mi się ten widok zaśnieżonego lasu pierwszym śniegiem. Sypie. Nie wiem, czy to widać, ale mamy opad cały czas. A przy tym jest naprawdę przyjemnie ciepło. Patrzcie, jak pięknie. Będziemy bałwanki lepić. O, może nie będziemy ich robić w lesie. Patrzcie, jak biało. Dobra, idziemy dalej. Idziemy pomalutku, bo tu jest zaraz nasza dzikowa polana. Pamiętacie, jak wam mówiłam, że tutaj zobaczyliśmy dzika na żywo? Tak nam zapozowały dwa. W sumie za dużo powiedziane, zapozowały, bo one przebiegły. I Tomek nie zdążył nawet ustrzelić je swoim magicznym aparatem. Tak, to tutaj ta polanka, którą przez to zdarzenie, że nam tak wybiegły dziki w pierwszym naszym spacerze tutaj, nazwałam ją Dzikowa Polanka. Przysypana śnieżkiem całkowicie. A po drugiej stronie, zaraz wam pokażę, paśnik dla zwierzątek. Zaraz do niego dojdziemy. Śnieg pada. O, jest nasz paśnik. No nie nasz, prawda? Tylko zwierząt tu żyjących. Oj! Zobaczmy go z bliska, czy trochę nierówno. Hmm, nie widać tego. Spróbuję to troszkę wam pokazać. Ale wiecie co, nie ma żadnych śladów wokół tego paśnika.
Jest sianko, jest lizawka dla zwierząt, już ją wam kiedyś pokazywałam. Ale dlaczego nie ma żadnych śladów? Widocznie zwierzęta radzą sobie z pożywieniem całkiem dobrze, skoro nie potrzebują korzystania z paśników. Dobra, idę za Tomkiem, bo, bo mi zniknął. Znowu stare rzeczy, w sensie już widziane. Dzisiaj wyglądają jak zupełnie nowe zjawisko. Słyszycie też te ptaki? Jejku, jak tu jest pięknie. Te wszystkie powalone pnie, połamane gałęzie. Wszystko przysypał biały puch. Widzicie? Zbliżamy się do naszego babrzyska. Ciekawi jesteśmy, co nam nagrały fotopułapki. Tu też. I czy spotkamy może jakąś grupkę dzikusów lub innych zwierząt w tej śnieżnej scenerii na żywo. Wiem, jak to zabrzmi, że czekamy na jelenie, <laughs> ale tak jest. Czekamy na jelenie. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. O, coś słyszymy.
Mógł to być wiatr. Albo tam w tej ciemności są. I one nam się przyglądają, ja wiem. Szum wiatru jest jak nad morzem. Piękna sceneria, prawda? Tyle wrażeń wizualnych i słuchowych, ile dostarcza mi las za każdym razem. Nie umiem nawet opisać. A jak wycisza, a jak dotlenia. Tego przekazać wam nie umiem, ale chociaż te wizualne wrażenia i czasami dźwiękowe, słuchowe próbujemy wam przekazać. Śnieg, który oblepia korę, a tu na dole wciska się pomiędzy malutkie kawałeczki mchu. <laughs> Pada śnieżek świeży. Jest przyjemnie, ale nie widzimy zwierząt. Może się pochowały przed zimową aurą i wyjdą tylko jak zgłodnieją poszukać pożywienia. Chyba że zrobiły sobie trochę zapasów i schowały, żeby mieć wolne w taką aurę. Nagrywam padający śnieżek. Wiecie, dla mnie to taka trochę nowość. Spacer w śniegu w lesie. Nie spacer w śniegu, tylko w lesie. W tak pięknym lesie. Spójrzcie tylko na ten obrazek. Tylko gdzie jest Tomek? Idziemy za nim. Jejku, jak pada śnieżek. Jak to jest piękne. Teraz pada taki gruby śnieg. Ach, jaki piękny. Utrwalajmy te cuda natury, bo kto wie, czy kiedyś w naszej strefie klimatycznej będą opady śniegu wciąż. Więc cieszmy się nimi. Są potrzebne przyrodzie. Dają jej wytchnienie. Pod tą pierzynką wszystko odpoczywa. Powinno. I szykuje się do wiosny. Tylko musi odpocząć.
Ciekawe, ile to drzewo ma lat. Takie wielkie. I zawsze mnie zastanawia, jak widzę takie wysokie, albo grube, albo stare drzewa, co one widziały. Jak dużo zdarzeń. Jak wielu zdarzeniom były świadkiem. Takie właśnie drzewa. Patrzcie, znowu natrafiliśmy na naturalną szkółkę, przedszkole, żłobek, zwał jak zwał, choinek. Bez ingerencji i ogrodzenia człowieka, ale lekką ingerencję człowieka znaleźliśmy. Zobaczcie, tutaj też jest, są czubki młodych choineczek wszelkiego gatunku, pomalowane przez leśników w celu ochrony je przed zjedzeniem, przed dużym zwierzęciem. Taka sytuacja.